Witam, chciałbym powiedzieć, że czuję się fatalnie. Mam coraz częściej stany lękowo-depresyjne. Powiem tak, nie warto się angażować w znajomość, powiem, że na swoim przykładzie. Moja koleżanka Klaudia, która na, ma pseudonim Dusia, twierdziła i nadal twierdzi, że jesteśmy przyjaciółmi, a ja też przyjaźni nie odczułem i nie czuję tak samo. Tyczy się innych znajomych, którzy się odzywają wtedy, jak coś potrzebują, albo jak ich znajomi mają ich, ich gdzieś. Wszystko wszystkim rozumiem, że każdy ma rodzinę, pracę, dom i inne sprawy. A, ja, a jak ja widzę na Facebooku czy na Instagramie zdjęcia czy relacje, posty na, ze wspólnego spędzania czasu, a mi się wmawia, że nie mają czasu dla mnie, bo mają sprawy rodzinne i tym podobne. To ja mam wylane na takie przyjaźnie, znajomości, ale cieszę się, że mam przy sobie garstkę znajomych i przyjaciół. To mi wystarczy. Dla mnie po prostu jest ważna relacja szczera, a nie obłudna, zakłamana. Po prostu mam wyjebane na takich ludzi, którzy są toksyczni, ale cieszę się, że mam przy sobie garstkę znajomych i przyjaciół i to przy nich się dobrze czuję, ponieważ przy moich byłych znajomych nie czułem się komfortowo. To powiedziałem sobie, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim odetnę się od ludzi, którzy wysysają ze mnie złą energię, moją, moją dobrą energię, czyli tak wampiry, ener- wampiry energetyczne to się nazywa. I po prostu postanowiłem sobie y, zrobić rachunek sumienia, kogo zostawić, a kogo wywalić z grona znajomych. I powiem szczerze, że takie na- nastawienie do życia pod, po, buduje mnie do pozytywizmu, że czuję się pozytywnie, a tak teraz się czuję tak trochę pesymistycznie, taki od niechcenia się czuję. Powiem, że przez mój stan zdrowia jest y, faktycznie jest fizycznie jest bardzo źle. Jestem przemęczony tym stanem zdrowia moim psychicznym. Nie mogę w nocy spać, a, a jak próbuję spać, to budzę się w nocy tak nagle, bez niczego. Oczywiście leki zażywam regularnie, ale i tak to nic nie daje. Mam wrażenie, że leki na mnie nie działają, bo biorę je od czasów podstaw- szkoły podstawowej i powiem szczerze, że do tej pory je biorę. Stwierdzeniu, stwierdzili u mnie nerwicę lękową, bo boję się, że ktoś może się na mnie dziwnie patrzeć, spojrzeć i w myślach mnie obgadywać. Tak było w szkole i w poprzedniej pracy, czyli żółte, złote łuki, jeżeli wiecie, o co chodzi. W tym trudnym czasie potrzebuję wsparcia, zrozumienia, szacunku, szczerości, akceptacji, tolerancji, zrozum- poczucia bezpieczeństwa i chwilę rozmowy lub żeby się spotkać i miło spędzić czas. To tyle mam wam do powiedzenia. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Moim zdaniem najważniejsze jest po, Pokrewieństwo dusz. Spotykasz się z kimś i natychmiast masz poczucie, że znasz, tę, znasz się z nim, z nią od dawna, a potem podczas życia razem i różnych przeciwności losu dowiadujesz się, czy możesz na tej kobiecie, mężczyźnie liczyć, czy zawsze będzie stała, stał za tobą murem. Oczywiście można do domu przyprowadzić lalkę Barbie, żeby pachniała i bawiła się swoim wdziękiem, ale to za mało na przyjaciela w, w podróży. Zresztą każda Barbie z czasem traci blask. Nie warto się angażować w znajomości. Ja mam wylane na wszystkie znajomości, które były, są, może i będą. Kto chce być, to będzie, a jak nie, to nic na siłę. Kiedyś angażowałem się w przyjaźń, w znajomość. Jak się oddalili ludzie ode mnie, bardzo to przeżywałem, bo myślałem, że ci znajomi będą moimi znajomymi przyjaciółmi, ale okazy- okazali się fałszywymi, tylko chcieli mieć dla siebie korzyści, bez wzajemnego, bez dawania dobroci, zrozumienia, akceptacji dla mnie. No i niestety, na, powiem szczerze, na każdego przez to mniej serce boli, jak ktoś odejdzie. Dlatego jestem ostrożny w relacjach z ludźmi. Pozdrawiam.